Wysyłam cię teraz do nich jako mój dar. Zbierz ich razem, aby unicestwić wroga, który sprawia, że jesteście podzieleni. Daję ci wymowę, abyś była zdolna mówić do mojego ludu i przyprowadzić go do mnie. Niech ich podniebienia rozpoznają smak mojej manny. Bóg określa często orędzia prawdziwe życie w Bogu jako hymn miłości do stworzenia lub duchowy pokarm manny. Umiłowana, przychodzisz ode mnie, a ja wylewam na ciebie moją mądrość, abyś mogła mnie uwielbić. Boże Wszechmocny, Ojcze wszystkich, ja na końcu Cię uwielbię, będę uwielbiony, córko. Ja, Bóg, zawsze osiągam moje cele. Zawsze o tym pamiętaj. Twój krok będzie zawsze podążał za moim krokiem. Ona została wysłana przez Boga jako dar. A to, że nam ludziom może się to nie podoba, to normalne, bo nam ludziom co chwilę się coś nie podoba. Lubimy często narzekać. Wielki Post powinien nas nauczyć, oduczyć narzekania poprzez dziękowanie Bogu za wszystko. Jesteśmy podzieleni przez naszego wroga. Bóg mówi, żeby ona zebrała wszystkich. Z tym, że jesteśmy podzieleni, wszyscy się zgadzają. Bóg tutaj mówi, jak sobie z tym poradzić. Jak sobie poradzić z tym, że jesteśmy podzieleni? Szczególnie w Polsce to widać, że jesteśmy podzieleni, no nie? Bóg mówi, jak temu zaradzić. Tak naprawdę zwraca się do wszystkich, do ciebie. Zbierz ich razem, aby unicestwić wroga, który sprawia, że jesteście podzieleni. Na zakończenie znowu padają takie same słowa lub podobne. Były już tutaj. A więc Ja, Bóg, zawsze osiągam moje cele. Bóg zawsze osiąga swoje cele. Osiągnąłem szczyt podniesienia tej książki, symbolizując, pijąc do tych słów właśnie Boga, który tak powiedział.